W razie by jeden odmówił posłuszeństwa.
Tak.
Z woli księdza kardynała Dziwisza i księdza arcybiskupa Zygmunta Zimowskiego otrzymaliśmy dar, który Państwo tu widzicie, przedstawiający całe życie, pontyfikat umiłowanego Jana Pawła II, naszego papieża.
Są to słowa umiłowanego Jana Pawła II, które wypowiedział podczas pożegnania ojczyzny w ostatniej swojej pielgrzymce w Krakowie na Balicach.